Czy witajcie tutaj Kolczasy, a w sumie dzisiaj chciałem wam pokazać szybko, w sumie, znaczy zapowiedzieć wam streama dwunastogodzinnego, który będzie się dzisiaj o godzinie szesnastej z Kubą. E, I co, może jakieś szybkie informacje, w sumie, żebyście też wbili do mnie na kanał i tak dalej, żebyście pooglądali tego streama. Będziemy grać do, w sumie do drugiej i stream będzie sobie przedłużany, więc każda złotówka będzie liczona jakby jedną minutę, więc e, możecie przedłużać ile chcecie tego streama. No i może pokażę wam grafik, e, grafik, który będzie, mm, który będzie jakby obowiązywał na tym streamie, tak? Na początku musicie zobaczyć e, czternasta, piętnasta, szesnasta, a o czternastej zaczynamy, kurde, sorry, pomyliłem się. Od czternastej zaczynamy do szesnastej z Brawl Stars, ym, na telefonie, znaczy w tym na kompie będziemy grać, ale wiecie, o co chodzi. Yy, byleby coś tam było jakby do grania i tak dalej, tam jak Kuba mm, uczy, nauczy mnie w ogóle grać te Brawl Stars i tak dalej. Zapewne będziemy grać, e, zapewne będziemy grać sobie duo, ewentualnie się jakiegoś jednego widza weźmie i tyle, co nie? E, także no, e, kolejną rzeczą będzie o siedemnastej ocenianie kanałów. Mm. Będziemy sobie oceniać tam kanały. E, widzą, muszę, możecie wbić na, nie wiem, no, na godzinkę streama sobie możecie wbić, powiedzieć: ej Karol, weź tam, weź tam oceń mój kanał i tak dalej. No to ja pyk, wchodzę, oceniam kanał i tyle, co nie? I to będziemy robić przez godzinkę. Potem sobie <laughs> będzie grany Roblox. Nie wiem czemu, ale po prostu będzie grany ten Roblox. Tam pograłem dwie godzinki i tak dalej, więc jeżeli są osoby, które lubią oglądać Robloxa, które grają w Robloxa, myślę, że to im się spodoba, tak? I w sumie podczas Robloxa będzie jakieś tam Q and A, gadanie i tak dalej, więc to jest bez problemu. E, godzina dwudziesta do, od dwudziestej do dwudziestej drugiej w sumie. Mm, będzie Minecraft serwer z widzami, w sensie, że będziemy sobie pykać Minecrafta na serwerze, tam będziecie mogli w każdym momencie dołączyć i, e, i pobiegać sobie. To będzie oczywiście, e, <clears throat> to będzie survival, więc e, no. Więc tak to wyjdzie. E, w sumie potem będzie e, Minecraft Random U H C. Mm. Myślę, że kto był na streamach, to widział tego Random U H C, więc sobie tu popykamy e, trzy godzinki. Mm. I tak to będzie wyglądać. I w sumie ostatnie dwie godziny to będzie Random Dice, też gra na telefon, którą w sumie poradniki możecie zobaczyć u mnie. To będzie grane do drugiej. No i w sumie w zależności od tego, czy będzie, mm, ile będzie w sumie donate'ów, czy w ogóle jakieś donate'y będą, y, które nam pokażą, ile zarobili, ile, ile mam dodatkowego czasu. To przeznaczymy na jakieś, nie wiem, coś w stylu mm, na przykład, y, żeby, nie wiem, zagrać w Lola, czy powiedzmy Minecrafta. W sumie potem też będzie, będzie, będzie grane to, co byście chcieli, więc yy, w sumie to bez różnicy, ale takie wiecie, szybkie info na temat streama, co będzie, o który będzie, czyli yy, trzynastego marzec, godzina czternasta, stream dwunastogodzinny. Myślę, że się pojawicie chociaż na sekundę, zostawicie tą łapkę w górę i docenicie nasze poświęcenie.
Także co, uczcimy życie, <laughs> uczcimy start życia koronawirusa, także co. Dzięki za obejrzenie tych trzech minut. Co, trzymajcie się, do zobaczenia za półtorej godziny. Siema.